Krzysztof Majkowski, no na pewno Sanoczanie będą chcieli, walczył, chociaż ostatecznie nie wywalczył tego krążka w stronę od pola Szczechury. Szczechura do niego zagranie, świetna okazja dla Mroczkowski, ładnie przedziera się Mroczkowski ze strzałem, broni przy swoich kijach Mroczkowski, ładnie znalazł partnera z prawej strony. Pokazuje się Biro, ale jest też partner przed bramką i mamy do 1-0. Szybki początek tego spotkania, czwarta minuta, 22 sekunda, 1-0. Ruszają Sanoczanie. Elo i mamy szybkie wyrównanie, 1-1. Świetnie tu Elo. Już zaraz spojrzę tu po podaniu Jesperiego Wikili. Przejmują krążek Tyszanie, Szczechura do Żana. Istniało tam zagrożenie, że uda się Sidowi jeszcze dobić ten krążek. Teraz z niebieskiej mamy rywal za jego plecami. I teraz przemknął o centymetry ten. Jeszcze jeden atak ze strony tyskiej. Marzec spróbował strzału z dystansu i teraz właśnie fińska linia rusza do ataku. Wikila od Sihvonena. Jest zagranie przed bramkę i jeżeli się nie mylę, to jeszcze jedna bramka strzelona przez Eetu Elo. Tak jest. Jeszcze raz z asystą Wikila oraz Sihvonena. Tak więc Mroczkowski teraz w odpowiedzi lewą stroną. Mroczkowski decyduje się korzystać, to już w środku jest Cichy. Cichy teraz zostawia krążek partnerowi z drużyny Jason. Zagrany ten krążek do Bizackiego. Bizacki z ostrego kąta, mamy gwizdek sędziego. Z atakiem Komorski, Tyszanie, Komorski. Jest uderzenie, broni Spieszny. Nowajowskiego, Komorski na prawą stronę. Jest uderzenie i teraz znowu od Jarosława. Jednak Sanoczanie i wychodzą teraz z kontrą. Jest 4 na 2. Decydują się na strzał. Teraz Elo jest przestrzeń Wronka na prawą stronę Dupuy, ale prosto w parkan Spiesznego. Nieco ten krążek. Broni czeski golkiper, wciąż jednak Tyszanie i teraz jeszcze jedną próbę broni Spieszny. Chociaż ostatecznie Cichy nie oddał strzału, ale teraz ładnie oswobodził się Mroczkowski i on próbował pokonać Patryka Spiesznego z najbliższej odległości. Jeszcze jedno uderzenie Aleksa Szczechury ląduje już w bramce. Wydawało mi się między chyba parkanami Patryka Spiesznego powędrował ten strzał. Mamy więc wyrównanie.
Po 4 do Strzyżowskiego jest zagranie do Bukowskiego. Bukowski broni Marej i teraz no, będzie gorąco pod bramką Johna Mareja. Ale po tym uderzeniu szansę na kontratak mają Sanoczanie. Decyduje się na uderzenie Sihvonen. Kończy się kara Rąpały. Jest zagranie przed bramkę Spiesznego i po tym uderzeniu z niebieskiej. Jeszcze jedna próba. Kotlosz. Wymieniają formację Sanoczanie. Niebezpieczne to zagranie do Marca przed bramkę Spiesznego. Pol Szczechura, dogodna okazja. Szczechura, gdzie jest krążek? Tam obronią. I wciąż Tyszanie. Jest uderzenie Nowajowskiego. Mamy obronię. I Finowie. Etuelo i groźna sytuacja broni drużyny tyskiej. Ruszają z atakiem Tyszanie Jeziorski, ale broni Spieszny chronią. Aleks Szczechura ma Cichego przed bramką. Cichy, ale krążek znajduje drogę do bramki. Mamy 3-2. Więc wracają, można by rzec, na swoje tory Tyszanie. Druga bramka Michaela Cichego w tym spotkaniu. Jakoś spróbować oddać strzał. Witan teraz zdecydował się na solową akcję. Wikila oddaje strzał, ale wciąż jednak Tyszanie. Jest jeszcze próba Cichego. I jest zablokowany i rusza Marzec. Ma Rzeszutkę w środku. Marzec zdecyduje się na... Jeszcze Galant z lewej strony. Teraz potężne uderzenie. Komorski broni Spieszny jeszcze raz. W sezonie strzelić jakiejkolwiek bramki grając w osłabieniu. Jest uderzenie Pol Szczechura jeszcze. Ma Cichego. Świetnie teraz popracował Sihvonen i Sihvonen rusza sam na sam. Sihvonen czy Marej? Marej! Sihvonen wycofuje go do Florczaka, ale Florczak już musi ratować się przed Żanem Dupuy, który jednak wyjeżdża ofiarnie. Tam jeszcze rzuca się spod kija Marka Strzyżowskiego i ponownie GKS. Kotlosz próbował szukać. I wygrywają to wznowienie. Momentalnie Strzyżowski oddaje strzał. I jaka będzie decyzja? Trzech teraz niesamowita okazja. Przez 2 minuty będą grali hokeiści z Sanoka. I jest podanie do Elo. Elo z najbliższej odległości. 5 na 3. Sanoczanie. Pippo z dystansu. Jeszcze Witan próbował zmienić tor kary dla Tychów. Emeli Pippo z dystansu broni Marej. Na tafle wygrywają to wznowienie Sanoczanie. Jest strzał z najbliższej odległości, ale krążek nie znajduje.
Kończy się ten trzeci mecz pomiędzy Ciarko STS-em Sanok a GKS-em Tychy 2-3. Aleks Szczechura uznany za najlepszego zawodnika w barwach GKS-u Tychy. Tak więc on otrzymuje nagrodę dla zawodnika tego trzeciego spotkania. A oczywiście jeżeli chodzi o ekipę gospodarzy, Etuelo, zdobywca dwóch bramek. On zostaje uznany najlepszym zawodnikiem w barwach Sanoka.